Cześć, Olu.
Cześć, Karol.
Karol ściął włosy tak, jak obiecywał i teraz już ma krótkie. Cześć, Karol, cześć.
Cześć.
Cześć, Karol.
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, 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 Władek.
Co tam w Warszawie? Biegałeś coś trochę dzisiaj?
Biegałem coś trochę z ramenem, poszliśmy pobiegać.
A. Już się lepiej czujesz?
No już się lepiej czuję i to było.
Wyglądasz trochę inaczej, a głos inny taki trochę jakby.
Głos inny, barber, trochę mniejszy zarost. No.
A jakie masz zainteresowania? Tak...
Interesowania to, zainteresowanie to będzie
Suwaki logarytmiczne.
A, myślałem, że dysko dyskoteki.
No, jak zawsze.
chłopaki i ogólnie takie, takie.
Nie, bo wiesz, bo tak się zastanawiam, jakby ktoś kiedyś dostał taki cynk, że ej, obejrzyj sobie Lekkostronniczego, tam jest Karol Paciorek i Włodek Markowicz, ktoś włącza i od razu widzi, że Karol wygląda tak, Włodek tak, i od razu jakby wie, kto jest kto w tym programie.
No. I to jest no, oczywiste.
Teraz na szczęście nie mamy intra, więc jakby nie wiadomo, kto jest kto.
Mhm.
Ja też nie wiem.
W dzisiejszych czasach są takie technologie, że ty możesz być tu, możesz być tam, możesz być sobą, możesz być kimś innym. Zresztą, zresztą ja Państwu tutaj zaprezentuję, bo Dawid ma tutaj takie...
Każdym. Pewnie nie widziałeś go.
Stary, ja wszystko widziałem w internecie. Poza...
Poza tym filmem. Dobra.
Ale to ten jeden musiał mi umknąć.
Proszę o film!
Dzień dobry. To, co słyszycie, to nie Dawid. Słowa wypowiadam i intonuję ja, Monika. Wydaje wam się, że słyszycie Dawida, bo nad moim głosem pracowała sieć
Czemu jest tylko lewy kanał, Dawid?
E, słuchaj dalej.
neuronowa.
Coś się zepsuło przy eksporcie.
Coś, co zwykło się nazywać sztuczną inteligencją.
Nie przez cały film.
Nie pierwszy raz na tym kanale zresztą. Oni tu mówią normalnie, to jest jakby przetransponowane w trakcie mówienia.
Tak.
Usłyszeć fragmenty narracji, które brzmiały jak Dawid, ale w rzeczywistości czytał jak ktoś inny.
Ja w filmach były takie fragmenty, że...
No to ale jakbyś dał, to by było more powerful nawet, jakbyś dał w ogóle bez obrazu.
No. No, ale to było w filmach przez pół roku robione.
Weźmy
Zobacz, na przykład jest film z
W sensie jak w filmach.
zwyczaje.
października zeszłego roku i to jest Adam Mazurkiewicz, nasz dźwiękowiec.
No, no.
Zobaczcie, jak wygląda sytuacja w Kenii, Południowym Sudanie i Ugandzie.
Pokrywają się tu tereny, gdzie można spotkać zarówno żyrafę siatkową, jak i
I to poszło do filmu. I nikt się nie zorientował, że jest cięcie w środku filmu na kogoś innego.
maską oraz... A, czyli to jest super dla naszych montażystów, jakby chcieli nam coś, jakby dołożyć coś, czego my nie powiedzieliśmy, bo zapomnieliśmy.
Tak. Tak.
I tak, a tak w ogóle to pamiętajcie, że nie wiem.
Tak. I możemy zamienić dowolny głos na dowolny inny.
Ja też nie wiem.
Co jest trochę przerażające, bo bez problemu mógłbym teraz na przykład...
Sfingować radiową reklamę banku, w której źle tłumaczę
Ale jest taki przester u Radka.
Jest, ale jak na przykład Ewę.
Namawiać Was do zakupu badanej na zwierzętach i wywołującej potworne alergie maskary.
Albo zadzwonić do prezydenta Polski, żeby umówić się z nim na kolejny wywiad.
I teraz wyobraź sobie, że ktoś przez telefon dzwoni do ciebie, tak.
Maj. Tak, ale to ja widziałem stare TikToki, jak, jak Jarosław Kaczyński mówi rzeczy, których tak naprawdę nie mówi.
No. No właśnie, właśnie.
Crazy, nie? Mhm.
Najgorsze jest to, że nie wiadomo, jak to działa, że to jest black box, że jakbyś zajrzał do tej sieci neuronowej, to ona się tego nauczyła, możesz zobaczyć, jakie są połączenia między neuronami, ale nie dojdziesz do tego, co to znaczy.
A to jest ciekawe.
Im lepiej masz wyszkolony taki model na swoim głosie, tym lepiej zamienia twój głos na czyjś inny. Więc no to, to co tutaj widać w filmie sprzed no, czterech miesięcy, czyli tak naprawdę to są modele sprzed pół roku.
Mhm. Mhm.
Gdybyśmy te pół roku je rozwijali, to by było jeszcze lepiej. Jeszcze jakbym się starał intonować tak jak Radek Kotarski.
Okej, okej. Intonować.
Intonować to tak jak...
Intonować.
Intono.
Intonować. Widziałeś już nowego Meta trzy?
Nie.
Nie widziałeś?
Nie widziałem.
Meta Quest. E, to jeszcze raz. E, widziałeś nowego Meta Quest trzy? Od Facebooka?
Nie, nie widziałem.
To jest chyba za dwa i pół koła będzie jakoś kosztował?
Ale dolarów? Czy...
Złotych.
Naprawdę?
Złotych. Więc taniej niż Apple'owe gogle. Mm, ale widziałem preskę. Nadal mi się wydaje, że to jest taki będzie mało używany gadżet dla zainteresowanych. Jak widziałem na konferencji, jak to prezentowali, to to wszystko wyglądało tak, jakby to była taka właśnie androidowa grafika, która gdzieś tam niby ci na stole coś tu chodzi, coś tu może podać.
Hmm.
To jest całkiem nieźle, ale bez rewelacji, powiem ci, bez rewelacji. Spoko, żeby założyć na chwilę u znajomego, zobaczyć, jak to działa.
Jak te zabawki w telefonach.
Wszystko to tak zwana ta rozszerzona rzeczywistość, augmented reality, czy jakby dodawanie do naszej przestrzeni czegoś ekstra z komputera, będzie wtedy spoko, jak nie będę musiał mieć gogli. W sensie jak, jak będzie się, nie wiem, coś tutaj hologramem wyświetlało, na przykład będziemy mieć calla grupowego i tutaj postawimy i tutaj osoba będzie siedzieć i on nas widzi, a my widzimy jego, to to jest okej dla mnie.
A,
Ale w takiej wersji jak Lex Fridman...
kurwa, wredny jesteś.
Tak?
No, bo to będzie dużo...
Dla ciebie to już jest good enough? Już byś korzystał?
Znaczy, to będzie na pewno dużo trudniejsze i dużo droższe.
Ale to wiesz, za dziesięć lat już nie będzie takie drogie, nie? Jest znany podcaster Lex Fridman, który robił teraz wywiad z Markiem Zuckerbergiem przez gogle i nie siedzieli...
Ale gogle na głowie tylko założone, nie przy...
Tak, ale wcześniej mieli zeskanowany cały model swojego ciała razem z twarzą.
The following is a conversation with Mark Zuckerberg inside the metaverse.
No i to nie jest on, tak naprawdę to jest to jest animacja jego postaci, która została wcześniej zeskanowana i to jest w ogóle, nie wiem, czy jak oglądasz L S-a, to kojarzysz Roba Gryna?
Mark
Trudne się wylosowało.
Yy, tak, tak, tak.
Kojarzysz Roba Gryna. No to Rob Gryn w MetaHero właśnie o tym opowiadał, że oni będą chodzić i skanować ludzi. Wiesz, oni mają jakiś taki, o, właśnie jakiś taki skaner, że wchodzisz do środka i oni cię skanują całe ciało.
Dobra, po co?
No właśnie po to, żebyś mógł użyć tego swojego awatara w grze albo w tym metaversie.
Mhm.
Właśnie po, po to tu.
Okej.
I are hundreds of miles.
Więc wiesz, jeżeli wyobrażasz sobie, że po prostu chcesz pogadać z mamą, macie zeskanowane siebie i ona też jest zeskanowana, bo na przykład już w pewnym momencie, tak jak dowody elektroniczne, wszyscy będą zeskanowani. No i czy ty byś wolał właśnie pogadać z kimś tak goglami, czy... Bo z drugiej strony, bo z drugiej strony, okej, spoko, fajnie, on to mówi właśnie, że tu w ogóle spory na, na cerze widać, że,
Chyba nie. No
Moved you, I've moved you
że to jest super
tak, widać.
back a few feet.
No nie wiem, czy jest super realistyczna.
realistyczne i że dla niego to jest... Ale tak,
Jest taka
You got a new
może...
Well,
headset. You were like,
woskowata ta twarz.
Z drugiej strony...
LiDAR jakiś na bieżąco musi tam działać, tak?
Myślę, że dużo bardziej zaawansowane, że, to, że owszem, moglibyśmy z, e, z telefonów się zeskanować, tylko że jakość tego LiDARa, ten to będziesz miał tutaj takie byle jakie krzywizny.
Skaner podczerwieni. Nie, no tak, tak. Ale ja tutaj widzę Polar Express trochę.
where are we?
Co jest Polar Express?
No nie oglądałeś Polar Express?
you're in Austin, right?
Nie.
Jest taka trochę woskowata ta cera.
A, no...
Headset takes currently
Taki efekt
Troszkę tak, troszkę. Tak.
for us to
gumowato-pastelowy.
They're the same picture.
A chciałbyś w ten sposób gadać z Markiem Zuckerbergiem?
Nie chciałbym.
Ja bym się bał.
No dobra, no, no i...
To jest tak podejrzanie nieludzkie, zwłaszcza jeszcze, że to mówi Zuckerberg.
No właśnie... Znaczy, to jest tak, że wiesz, jak idę się z kimś spotkać, z kimś pogadać, nawet wiesz, z kimś tak bliskim jak z mamą, no to jak gadam, to chodzę trochę po domu, jakby patrzę w podłogę, patrzę w ścianę, gadamy, bo słyszymy się. Nie wyobrażam sobie siedzieć przed kimś po prostu tak. O, cześć Dawid.
Cześć, Włodek.
Cześć.
Fajnie, że nagrywamy razem L S-a.
To jest nieludzkie tak gadać wprost, patrząc komuś i mieć wrażenie, że ta osoba jest w ogóle dziesięć centymetrów od ciebie, no nie?
Wiem. Tak.
Bo tak blisko.
Tak, to, to jest bardzo dziwne. To jest naprawdę dziwne.
Eee...
To jest dziwne. I to będzie takie Google Meets dla tych bogatszych firm.
To cały czas to jest jakby dla mnie na takiej fazie filmów trzy D w kinie. Stary, i co, idziesz na kola i zakładasz e, okulary i patrzysz na kogoś, tak? Przecież ja na kolach zazwyczaj to patrzysz w ekran komputera i w międzyczasie klikasz to...
Nie, bo oni to pe- pewnie, pewnie oni zrobią tak, że będzie można to w jakiejś przestrzeni też się poruszać. Nie wyobrażam sobie, żeby to zawsze było tak.
To widziałeś w lesie?
So hopefully this helps you.
Że jest taki ekran, który jest trzy D, i jak się obracasz, to on się dostosowuje do ciebie i patrzysz, jakbyś patrzył też na osobę.
Mhm. Tak.
To już wolę to, już tam gogli nie trzeba mieć przed sobą.
Guys.
Tak jakby ta osoba jest w pudełku, nie? Że faktycznie możesz ją obejrzeć.
To jest to, co Karol opowiadał, że w Amsterdamie miał w pudełku.
Tylko że to nie było chyba wrażliwe na twoje, nie? Kąty patrzenia. A ogólnie, Dawid, ty jesteś mądrym człowiekiem, to cię pytam.
Daj spokój.
No nie, bo jak tak tyle osób ci mówi, że jesteś mądry, czy to tylko ja tego robię? Tylko ja tego robię. No, jak tyle osób ci mówi, no to zamiast móc sobie pochillować, stwierdzić, a w sumie wychilluję se, to musisz sobie myśleć, nie no, muszę być mądry. <laughs> Żartuję, nie dobra. Czy ty, Dawid, czujesz pewnego rodzaju e, zaniepokojenie, prawda, związane z e, tematem A I, rozwoju A I, biorąc pod uwagę, że w pewnym momencie może się nam to wymknąć spod kontroli, a, a w momencie, kiedy...
A mamy to teraz pod kontrolą, myślisz?
No, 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 znaczy, bo jeśli jest jakiś moment na zastopowanie tego, to choćby całe Stany się umówiły, że okej, na przekroju wszystkich Stanów y, blokujemy, okej, git.
Mhm.
No to dlaczego Unia sobie zablokuje, Stany sobie zablokują, dlaczego Chiny miałyby przestać się rozwijać, dlaczego Rosja miałaby przestać blokować?
No tak, tak.
To musiałby się cały świat dogadać, a cały świat się nigdy nie dogada.
Raz się dogadał.
Kiedy? W Jałcie? W Jałcie? Nie.
Traktat montrealski.
Cały świat się dogadał?
Tak.
Za naszymi plecami?
Protokół montrealski, nie traktat.
Za naszymi plecami, czy nie?
Tak.
Właśnie nie.
A, no, czyli da się.
Da się. Raz się dało. Chodzi w skrócie o to, że wszystkie kraje na świecie z czasem y, przystąpiły do tego protokołu montrealskiego i zrezygnowały ze stosowania freonów, żeby ratować planetę przed dziurą ozonową, warstwą ozonową w zasadzie.
A, okej. Lodówka. Planetę. Jest dziura ozonu. A wtedy nie mówili, że to jest spisek producentów yy, nie lodówek albo czegoś innego?
Freony się jeszcze stosuje w klimatyzacji samochodowej.
E, nie, a nie ten R sto dwadzieścia siedem? To jest Freon, tak?
Freon. Mhm. Z tego co kojarzę, tak.
Wracając jeszcze do zagrożenia, ma, masz takie myśli, że budzisz się w nocy spocony i myślisz sobie, ja, ja pierdolę A I?
Spocony? Spocony nie, aczkolwiek...
A, krwią się w ogóle już po, po, wtedy patrzysz.
Tak, tak, tak. Mi krew z oczu leci po prostu, jak widzę kolejny artykuł, że A I, A I, A I, tak.
Mhm. Okej. I sobie myślisz, że A I. Że najbardziej się boisz tego, jak osiągnie singularity po prostu.
Tak. Jak zacznę używać stu procent swojego mózgu, jak w filmie Lucy, wtedy zostanę pendrive'em.
<laughs>
To jest najgorszy film, jaki widziałem w życiu.
Lucy? Czy nie polecasz?
Nie polecam. Że jak odblokowujesz sto procent umiejętności swojego mózgu, to zostajesz pendrive'em.
No,
Nie chciałbym.
no dobra, odpowiedz mi na pytanie, czy... czy...
Ja się boję troszkę tego, że teraz na przykład pewnie ty też to masz, że w rodzinie są osoby, które są mniej kompetentne na przykład w obsłudze komputera niż ty i ty im pomagasz.
No Igor słabo ogarnia.
Ale nie mówię, że są niekompetentni, tylko są mniej kompetentni niż ty i są takie za...
Mniej kompetentny.
za...
A dużo ludzi jest mniej kompetentnych, nie widziałeś, jak ja szybko klikam w komputerze sobie?
No. Tak.
No i co z nimi mniej kompetentnymi komputerowo?
No ich jest całkiem sporo tak naprawdę, takich ludzi wykluczonych cyfrowo.
No i co z nimi się stanie? Że co?
No to jak przychodzi A I teraz, to ci ludzie wykluczeni cyfrowo zostaną wykluczeni cyfrowo.
Co ma A I z tym wspólnego? No?
Część osób, które w miarę jeszcze ogarniają, zostanie wykluczona pod kątem sztucznej inteligencji,
Czemu?
Niemożliwe. Czemu?
no bo nie nadążą za tym. To będzie dla nich za dużo.
Ale nad czym? Co ci bardziej kompetentni będą robić, czego ci mniej kompetentni nie będą robić?
Nie wiem, masz świetnego ilustratora, dwóch świetnych ilustratorów i jeden z nich korzysta z A I, drugi nie korzysta. I nagle ten, który korzysta z A I, jest w stanie wykonać piętnaście razy więcej pracy w tym samym czasie, wykluczając tego, który nie umie tego zrobić.
Aha. Nie, no to tak jakby mówić, że wejście internetu do społeczeństwa było takim problemem.
Tak, tak.
Może troszkę było, ale dzisiaj już jest okej chyba.
No a dlaczego ludzie ciągle się na phishing łapią?
No tego nie wiem.
No właśnie.
No to, na to pytanie nie potrafię ci odpowiedzieć, Dawid.
Właśnie, widzisz, i, i teraz ludzie, którzy się teraz łapią na phishing, to się dalej złapią, a część z tych, która się nie łapie, będzie nabrana przez A I.
A, no.
O tym mówię. O takich rzeczach, że ta dysproporcja będzie nie, niepokojąca moim zdaniem, bo tempo rozwoju sztucznej inteligencji jest...
Nie, ale to, to, to mnie nie martwi. Wydaje mi się, że to się jakoś uspokoi po latach.
No bo prawdopodobnie nie uspokoi się po latach. No zobacz, ile tych phishingów już, ile, ile o tym się mówi.
Nie, ale wiesz co, mnie, mnie martwi bardziej to, że to, co my dzisiaj wykorzystujemy jako narzędzie, to my będziemy narzędziem w rękach narzędzia. O, e, piesek przyszedł.
Tak, piesek przyszedł. Wpuścić go?
No, piesek Dawida mnie bardzo lubi. Od razu się polubiliśmy. Jak tylko mnie pierwszy raz zobaczył, skoczył mi tutaj na ręce, czy skoczyła mi na ręce i, i chciała, żebym ją głaskał cały czas.
Tak.
Dawid mówi, że to Dawid mówi, że to dosyć nietypowe, bo zazwyczaj wita e, nieznajomych szczekaniem, a ze mną było zupełnie inaczej i mnie to zaskoczyło.
Nie próbujcie tego na ulicy, proszę. Mhm. No to jest po prostu dobry człowiek chyba.
Tak, wydaje mi się właśnie, że to jednak psy wyczuwają też, że... E...
Kawa przyszła, to kończymy chyba.
A, no to pewnie, no to jak mamy kaweczkę, to...
Kawa z kawiarni
Ale
A, Kafe Heca Lublin, czterysta dwadzieścia jeden opinii, głównie negatywne, nie, niedobra kawa, można z psem, można z dzieckiem.
Cafe Heca. Tak. No bo tam obrażam ludzi raczej, pluję czasami do kanapek.
Dobrze, dobrze, że w tej kolejności.
To... Tak właśnie.
jakieś konkrety są.
<laughs>
Można z psem... Nie, to jest nie, nie, nie w tej, zobacz. Można z psem, można i z dzieckiem.
No nie, no bo, nie, bo są kawiarnie, które nie, nie pewnie, znaczy nie wiem, czy kawiarnie, ogólnie miejsca, które nie wpuściłyby psa, ale raczej nie ma kawiarni, które by nie wpuściły dziecka, nie? No w sensie, że są, że nie możesz wejść z dzieckiem?
Są, wiesz? Na przykład do kocich kawiarni czasami nie możesz z dziećmi poniżej pewnego roku życia.
A, no to, to są...
Są.
Kocich? A, no to, to, no to kumam.
No ja słyszałem o przypadku przynajmniej jednej kociej kawiarni, która nie, nie, nie wpuszczała dzieci, bo męczyły koty.
Ale heca. Ja tam dzisiaj będę.
Będziesz.
Kochani, napisała do nas pani, której, której imienia nie chcę podawać ze względu na ewentualne problemy. Pani napisała mail o, o tytule Karol. W treści napisała: ja tylko chcę powiedzieć, że Karol od kiedy zapuścił włosy wygląda jeszcze bardziej seksownie niż wcześniej. Potem napisała P S z kropkami.
E, nie mówcie mojemu mężowi.
Nie powiemy, ale musisz wiedzieć, że straciłaś okazję na jeszcze lepszy tytuł maila.
Nie powiemy? Nie.
Mogła napisać och Karol, to by było lepsze.
Okej. No, to, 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 to dziękujemy bardzo pani. Nie będziemy właśnie wymieniać z imienia, ale dziękujemy. Dziękujemy państwu. Widzimy się jutro.
Ja też dziękuję.
Jutro, jutro już prawdopodobnie już na pewno będzie Karol.
Bardzo miło mi. Nie, no już będzie Karol, dzwoniliśmy.
E, tak, a do tego czasu pozostańcie
Lekko.
stronniczy. Dzięki, Olu. E, to był Dawid w tym tygodniu, to jest Dawid.
Tak naprawdę to byłem ja cały czas.